Dzień dobry. Przyjrzymy się dziś nowoczesnemu manekinowi z oferty medyczny kropka p l, który służy do nauki R K O. Modele Brayden Pro spełniają najnowsze wytyczne Europejskiej Rady Resuscytacji z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wedle wspomnianych wytycznych program nauki podstawowych i zaawansowanych zabiegów resuscytacyjnych powinien wspierać wykorzystanie nowoczesnych technologii do przekazywania informacji zwrotnej. W filmie przetestujemy działanie modelu Pro, który posiada zestaw świateł L E D i dostęp do aplikacji. Materiał jest podzielony na fragmenty, dzięki czemu od razu można przejść do którejś z omawianych części, jak budowa manekina i zmiana go w model dziecięcy, symulacja akcji ratowniczej z uwzględnieniem informacji zwrotnej i użycie aplikacji Brayden Online w celu pełnego wykorzystania możliwości, jakie daje nam model Pro. Fantom dorosłego posiada praktyczną torbę do przechowywania w zestawie. Wspomniany pokrowiec może zostać użyty jako warstwa do położenia na nim Braydena w trakcie treningu. Manekin ma w swojej budowie uwzględnione najważniejsze punkty anatomiczne, jak żebra i mostek oraz, co ważniejsze, autentyczną budowę dróg oddechowych, która blokuje się bez udrożnienia. Kiedy zdejmiemy skórę z manekina, będziemy mogli przejść do zmiany fantoma osoby dorosłej w wersję dziecięcą. Aby to zrobić, należy wypiąć sztuczne żebra, a następnie podmienić sprężynę na mniejszą o innym oporze. Żeby pasowała, należy użyć specjalnych przejściówek, dzięki którym mniejsza sprężyna będzie pasować w miejsce większej. Następnie wystarczy przełożyć skórę torsu oraz twarzy i mamy gotową wersję dziecięcą. To, co wyróżnia ten model od pozostałych, to informacja zwrotna w formie podświetlanych sektorów na klatce piersiowej, szyi i czole. Wspomniane obszary będą świecić się na różne sposoby, w zależności od poprawności wykonywanych ćwiczeń ratowniczych. Kiedy resuscytacja będzie prowadzona poprawnie, czoło zmieni kolor na czerwony, co symbolizuje dokrwienie mózgu. Obszary na szyi i klatce też będą się świecić, przy czym obszar na szyi linią przerywaną. Natomiast w przypadku, w którym tempo ucisków będzie zbyt wolne, światło nie dopłynie do czoła, a świecić będą się jedynie szyja i klatka. Jeśli będziemy prowadzić zbyt płytkie uciśnięcia, zaświeci się jedynie obszar nad sercem. Ostatnią możliwością jest zbyt szybkie uciskanie, w wyniku którego światełka na szyi będą mieć charakter stałego podświetlenia, w odróżnieniu od przerywanego, który jest charakterystyczny dla prawidłowych ucisków. Wielką zaletą manekinów serii Brayden Pro jest możliwość połączenia ich z aplikacją dostępną na urządzeniach systemu iPadOS i Android. Używając wspomnianego rozwiązania możemy mieć stały wgląd w prowadzoną przez nas resuscytację i analizować popełniane błędy, aby nasze umiejętności prowadzenia akcji ratowniczej rosły po każdym treningu. Aby sparować urządzenia, należy wejść do aplikacji i wybrać manekin, na kim będziemy ćwiczyć. Następnie określamy rodzaj treningu spośród dostępnych, takich jak kompresja klatki piersiowej, wentylacja i ćwiczenia C P R. Po czym przechodzimy do rozpoczęcia ćwiczeń. W trakcie resuscytacji będziemy mieli do czynienia z dwoma rodzajami informacji zwrotnej. Jedną z nich są diody L E D na czole fantoma, o których mówiłem wcześniej, a drugą są grafy i wskaźniki w aplikacji.
Będziemy mogli zobaczyć na przykład informacje takie jak ilość uciśnięć i cykli, informacje o głębokości i objętość wentylacji. Poszczególne grafy mają następujące dokładne wskaźniki. Kiedy uciski będą prawidłowe, okrąg i dolna linia będą świecić się na niebiesko. Jeśli będziemy uciskać zbyt szybko, prawa część zacznie emitować czerwone światło, a jeśli zbyt wolno, to lewa strona. W przypadku, kiedy wykonamy zbyt wiele uciśnięć, dół okręgu zacznie świecić się czerwonym światłem. Warto tu zaznaczyć, że na kołowym grafie znajdzie się też informacja o braku prawidłowej relaksacji serca, która zostanie zasygnalizowana przez podświetloną górę okręgu. Pod grafem koła zobaczymy też podgląd wszystkich uciśnięć, jakie wykonaliśmy w cyklu. Pozwoli nam to stwierdzić, jak ogółem mówiąc wykonujemy trening. Czy uciski były zbyt głębokie, płytkie lub szybkie albo wolne. Obok tabelki możemy też ocenić prawidłowe umiejscowienie dłoni w trakcie prowadzenia treningu. Co bardzo ważne, w trakcie ćwiczeń mamy też podgląd wprowadzoną przez nas wentylację, którą można ocenić za pomocą ikonek prawidłowej, niewystarczającej i nadmiernej objętości wtłaczanego powietrza. Następnie, kiedy po wyznaczonym przez nas czasie trening się skończy, zobaczymy pełną analizę ćwiczeń z wynikami. Poniżej oceny znajdziecie też dokładny graf przedstawiający to, jak bardzo wykonane przez nas ćwiczenia pokrywają się z idealnymi wartościami. Jeśli chcemy sprawdzić więcej informacji o poprawności naszej techniki, możemy przejść dalej w inne zakładki analizy, aby zobaczyć dokładne informacje przedstawiające chociażby ilość kompresji, częstotliwość uciśnięć i głębokość i więcej. Na drugiej stronie zobaczymy procentowe wyniki dotyczące jakości naszego treningu, a na trzeciej zmiany techniki względem cyklu. Podsumowując, Fantom Brayden Pro to bardzo zaawansowany manekin, który spełnia najnowsze wytyczne Europejskiej Rady Resuscytacji dzięki szybkiej i dokładnej informacji zwrotnej. Diody L E D będą informować o prawidłowości prowadzenia akcji ratunkowej i wizualnie wskazywać na popełniane błędy. Dzięki dodatkowej analizie, która znajduje się w dedykowanej aplikacji, można poprawić błędy już w trakcie treningu, a następnie zapoznać się z dokładnymi informacjami o przeprowadzonych ćwiczeniach. Dodatkowo fantom posiada realistyczną budowę i może być zmieniony w wersję dziecięcą dzięki zestawowi do konwersji. Wszystkie manekiny serii Brayden można oczywiście znaleźć na stronie medyczny kropka p l wraz ze sprzętem treningowym, takim jak szkoleniowy A E D. Jeśli nie odpowiedziałem na jakieś pytanie, to zachęcam do zostawienia go w sekcji komentarzy tego filmu, napisania do nas maila lub zadzwonienia. Z przyjemnością pomożemy. Z mojej strony byłoby to wszystko. Do zobaczenia.